Mamy tutaj do obliczenia taką dziwną sumę. Ale zauważmy jedną rzecz, że każdy ułamek można zapisać w takiej postaci. jeden podzielić przez pierwiastek kwadratowy z n, dodać pierwiastek kwadratowy z n, dodać jeden. Usuńmy niewymierność z mianownika. Klasycznie, tak jak to robiliśmy w poprzednich zadaniach, tak jak to robiliśmy w szkole podstawowej. Zobacz, wystarczy tutaj rozszerzyć ten ułamek w taki sposób, żeby można było zastosować wzór skróconego mnożenia. Trzeci wzór, który widzisz tam obok. O, w ten sposób. Jeżeli wymnożymy liczniki, to otrzymamy w liczniku pierwiastek kwadratowy z n odjąć pierwiastek kwadratowy z n dodać jeden. Natomiast jeżeli w mianowniku, w obu mianownikach zastosujemy wzór skróconego mnożenia i to będzie a, to będzie b, a, b, to ze wzoru otrzymamy pierwiastek kwadratowy z n do kwadratu to jest po prostu n, odjąć pierwiastek kwadratowy z n dodać jeden do kwadratu to jest n dodać jeden, tutaj nawiasik. Jak opuścimy w mianowniku nawias, to n zredukuje się do zera, zostanie minus jeden. I teraz jeżeli licznik podzielimy przez minus jeden, to otrzymamy takie wyrażenie. I stosując to do sumy, którą mamy rozpisaną tutaj, można tę sumę uprościć do, do takich wyrażeń, do takich działań. Pierwiastek z dwóch odjąć pierwiastek z jeden, dodać pierwiastek z trzech odjąć pierwiastek z dwóch, dodać pierwiastek z czterech odjąć pierwiastek z trzech, dodać trzy kropeczki, pierwiastek dziewięćdziesiąt dziewięć odjąć pierwiastek dziewięćdziesiąt osiem, dodać pierwiastek sto odjąć pierwiastek dziewięćdziesiąt dziewięć. Zauważmy tutaj, że wszystkie środkowe wyrazy zredukują się do, do zera. I zostanie, zostanie nam tak, pierwiastek z liczby sto odjąć pierwiastek kwadratowy z liczby jeden. Tak, jeszcze raz zobacz. Te wyrazy, jak opuścimy nawiasy, to te liczby zredukują się do zera. Tak, tutaj i tak dalej, i tak dalej. Nie? dziewięćdziesiąt ten pierwiastek i zostanie tylko ten pierwiastek i ten pierwiastek. No a to się równa dziesięć, odjąć jeden, to się równa dziewięć.
No i co, jak widzicie teraz to zadanie? Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał, jeśli możecie i udostępniajcie rozwiązania swoim znajomym, bo dzięki Wam ten kanał stale się rozrasta. Dzięki za wspólne rozwiązywanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!